Dzień dobry Państwu. Nie widzieliśmy się przez tydzień, więc dzisiaj takie trochę podsumowanie. Ciekawe rzeczy, obchody świąt w Polsce. Jak to ktoś kiedyś powiedział, najdłuższy weekend nowoczesnej Europy. Święta skumulowane, no i defilada trzeciomajowa, wystąpienie prezydenta i ciekawa, <laughs> ciekawa deklaracja prezydenta, że jest za tym, żeby wpisać przynależność Polski do Unii Europejskiej do konstytucji. No, nie wiem, czy ktoś zna lepszy przykład oddawania własnej suwerenności, no bo w końcu Unia Europejska nie jest ciałem, nad którym panuje polski Sejm i nad którym panuje polski naród. I nie wiadomo, jaka będzie. Być może w interesie Polski będzie wystąpienie z Unii Europejskiej, a być może nie. To wszystko zależy od tego, się ma sojusze, żeby patrzeć, który jest z nich dobry dla interesu narodowego. No, jest zła pamięć, zła pamięć, bo przecież do konstytucji P R L-u wpisany był sojusz ze Związkiem Radzieckim, no ale P R L był państwem okupowanym. Czy dzisiejsza Polska jest państwem okupowanym? A jeśli tak, to przez kogo? Taka optymistyczna wersja, że jedynie przez głupoty na razie. Druga rzecz, proszę Państwa, no, środowiska tak zwane antysystemowe, czyli te marginalne, które są nieobecne w tym przekazie medialnym, zdołały doprowadzić do tego, żeby sprawa roszczeń do tak zwanego mienia bezspadkowego była no, już na, na tapecie również tych bardziej tak zwanych mainstreamowych mediów, ale też zaczynają do nich się odnosić politycy, no bo też Żydzi zaczynają przedstawiać dosyć zmasowaną kampanię internetową, medialną. Prezentują różne tam panie, które rzekomo jakieś pałace w Polsce miały i tak dalej, i tak dalej, i teraz im się coś należy. Proszę Państwa, trzeba sobie uświadomić, tu chodzi o grabież Polski, tu chodzi o tak zwane mienie bezspadkowe, to znaczy o coś, co ma postać, jak już mówiłem kiedyś, reparacji wojennych, czyli takiego oszacowania, ile by to mogło być, ile Żydzi mieli, a, a kto był Żydem przed wojną, a co mieli, na ile to było zadłużone. Proszę Państwa, to jest po prostu kosmos. No więc chodzi o to, żeby z Polski coś wycisnąć, bo Polska siłą rzeczy oddaje to mienie również, również Żydom. Zwróciła własność gmin żydowskich i tutaj jest mnóstwo nadużyć i tutaj też warto by było, żeby się tym zajął wymiar sprawiedliwości, jak to mienie rozszabrowane przez Żydów, półżydów, sprzedawane na pniu. Pisał o tym pan Szenicer.
Mówią o tym różni uczciwi Żydzi, no ale każdy się boi ruszyć tego tematu, no bo od razu będzie taka japa, taka japa, że antysemityzm. Więc no niestety mamy tematy tabu w dzisiejszej debacie politycznej i za to tabu naród polski płaci konkretne, wymierne pieniądze na rzecz różnych oszustów. I w związku z tym, proszę Państwa, ciekawa rzecz, otóż pan premier Morawiecki zatweetował, że Polacy, to chyba w sobotę było, że Polacy powinni mieć pełne prawo być dumnymi ze swojej historii, dziedzictwa, kultury oraz świętowania pod biało-czerwonym sztandarem. Pamiętamy o tragicznych losach polskiego narodu w trakcie drugiej wojny światowej, dlatego nie będzie zgody na wypłatę odszkodowań z naszej strony. Odszkodowań z naszej strony. Czyli, ale nikt tu nie mówi o Żydach, nikt nie mówi o żadnej tej amerykańskiej ustawie, która zobowiązuje amerykański Departament Stanu do tam naciskania na Polskę, do uregulowania tych roszczeń, bezprawnych roszczeń żydowskich. I ponoć Jarosław Kaczyński, który, który w Pułtusku rozmawiał tam przy, w domu Polonii, właśnie w związku z no bo mieliśmy święto, to drugiego maja to jest Dzień Polonii, Dzień Flagi, świętowaliśmy. W każdym, pracą my tutaj. W każdym razie, proszę Państwa, Jarosław Kaczyński powiedział, cytuję, że Polska żadnych zobowiązań wojennych nie ma i to zarówno z punktu widzenia prawa, jak i z punktu widzenia elementarnej moralności i przyzwoitości. Dodał, że to nam należy zapłacić, to nam się niektórzy na zachód od polskiej granicy są winni dziesiątki, setki miliardów euro czy dolarów, może nawet więcej niż bilion. My nie jesteśmy nikomu nic winni. I tu ciekawe, bo pada mm, kwota tego biliona, kwota biliona, która się pojawiła w liście organizacji żydowskich, bodajże do Polskiego Ministerstwa Sprawiedliwości. A biliona, biliona, no właśnie, niektórzy tak liczą, że to też że Niemcy zapłacą, a my zapłacimy Żydom, że coś, coś takiego będzie. A oczywiście, proszę Państwa, to są <laughs> złudne rzeczy, no ale dobrze, że tutaj pan Jarosław Kaczyński, lider państwa polskiego, przewodniczący państwa polskiego, no zaczyna na ten temat coś, coś tam mówić. Może chodzi po prostu o wybory, może chodzi o to, że, że PiS zaprezentuje siebie jako jedyną siłę zdolną oprzeć się tym, tym żydowskim roszczeniom. No, sądząc z doświadczenia, to tak siebie zaprezentuje przed wyborami, natomiast po wyborach to już się zobaczy.
Tyle o Polsce, proszę Państwa. Natomiast prezydent Trump, prezydent Trump odniósł się do tego, jak się zachowują tak zwane właściciele tak zwanych mediów społecznościowych, czyli Facebooka, Twittera i tak dalej, a zachowują się tak, że likwidują ten dyskurs z prawej strony, to znaczy niby pod pozorem unikania czy tłumienia mowy nienawiści i kasowania kont ludzi, którzy mogą być niebezpieczni. Oczywiście <laughs> właśnie w dzisiejszych czasach jak zwał, tak zwał, to znaczy w zależności od tego, jak zwał, no to można wszystko określić, bo któż to są ludzie niebezpieczni? Jak to zdefiniować? Kto to ma definiować? Na podstawie czego? Co to jest mowa nienawiści? To, to są rzeczy, które są używane jako wytrych, jako pałka, jako pałka na, te, na tego przeciwnika politycznego, który się ustawia pod ścianą, tam przyklei się mu tę um, opaskę, nalepkę i, i, i powie: ty, fu, won. No i właśnie, no i właśnie tak zrobiono won z różnego rodzaju komentatorami prawicowymi. Niektórzy z nich miłymi mojemu <laughs> sercu nie są, bo Louis Farrakhan to jest człowiek, który tam no, czasem odlatuje w kosmos. Ale w końcu, proszę Państwa, ludzie mają prawo do głupoty. Na tym polega debata. Na tym polega debata. Nikt z wszystkich rozumów nie pozjadał. No więc jeżeli się kasuje jedną stronę przekonań, jedną stronę politycznego spektrum, no to nie jest się czymś jak, co, co to dostarcza jakieś platformy wymiany myśli, tylko jest się y, po prostu publikatorem, jest się wydawcą, jest się czymś, co podlega, pod, powinno podlegać standardom właśnie obejm- takim jak, nie wiem, obejmuje to gazety, telewizję i tym podobne rzeczy. I proszę Państwa, tu dochodzimy do tej sprawy, że tak zwane media społecznościowe, Facebook, to przez co teraz rozmawiamy, YouTube, to wszystko zostało zmonopolizowane i opanowane przez kilka no, potężnych molochów, potężnych korporacji. A to jest dzisiejszy eter. Przez to nadajemy, przez to społeczeństwo nadaje. No i cóż, no, trzeba by było to jakoś zdemonopolizować, bo w końcu co jak co, ale państwo nawet w systemie wolnorynkowym przede wszystkim powinno strzec wolnej konkurencji. Wolnej konkurencji przed monopolami, kartelami i przed tego rodzaju zagrywkami. Także dobrze, że prezydent Trump to zauważył, odniósł się do tego, no i tam zaczyna grozić palcem. Na ile to będzie miało jakieś konsekwencje? Trudno powiedzieć, no bo mamy do czynienia z bardzo dużą wojną polityczną wewnątrz Stanów Zjednoczonych. No, tutaj się ci tam y, Tutaj się bijemy, bijemy, mówię, o, o różne aspekty tego nowego Kulturkampfu, o to, jak powinna wyglądać globalizacja, nasza cywilizacja i tak dalej. Ale tak na dobrą sprawę, proszę Państwa, i tak wszyscy skończyli w chińskiej zupie. Dlaczego? To jest osobna sprawa, na osobny felieton. Zapraszam i już wkrótce, a po prostu chodzi o to, że nasza cywilizacja umiera. Umiera przede wszystkim demograficznie. Nie ma ludzi, nie ma nic. Proszę Państwa, to tyle na dziś i oczywiście zapraszam do udostępniania, lajkowania tych poglądów i dyskutowania z nimi. Proszę się tam wpisywać, proszę mówić, co Państwo sądzą na, na ten temat. A no i też zapraszam do, do wspierania nas na różne sposoby, również zamawiania reklam. Jesteśmy do dyspozycji. Wszystkiego dobrego. Mówił Andrzej Kumar.